Witajcie! Dzisiaj mała paczuszka z AliExpress dla naszego pupila. No, tak całkiem przypadkiem kupiłem na AliExpressa, raczej dałem się skusić reklamie. No nie wiem, skąd wiedzą, że od jakiegoś miesiąca mamy psa, tam dokładnie Boston Terriera. No i jakoś na AliExpress teraz wrzuca reklamy co chwilę, jakichś zabawek, kubraczków i tak dalej. No, na AliExpress nic nie wyszukiwałem, ale mam wrażenie, że podgląda ciasteczka z innych serwisów, między innymi z Allegro. Na Allegro kupowałem ostatnio karmę suchą. Nazywa się ona Wiejska Zagroda Jagnięcina ze Szpinakiem. Chyba jedna z lepszych karm, w szczególności biorąc stosunek jakości do ceny. Teraz wcześniej kupiłem 2 kg, teraz kupiłem 9-kilową. 9 kg jest za 180 zł. Jak się ma smarta, wysyłka w cenie. Także w porównaniu do innych karm to bardzo dobra cena, a ma bardzo dobre opinie. Także jakby ktoś szukał, to link znajdziecie poniżej. No a co do kubraczka, no, Boston Terriery, tak inne podobne psiaki, nie mają tak zwanego, jak to się nazywa, podszerstka. No i to po prostu jak jest zimno, to jest im zimno i należy ubrać. No już teraz, prawdę mówiąc, coś by się przydało, ale kupiłem jeden kubraczek w TK Maxie, drugi w, co to było? Chyba w Teddy byliśmy i był duży wybór, ale mimo że wybrałem najmniejszy, to tak słabo na niego pasuje, trochę z tyłu obwisa, poza tym jest zapinany pod brzuchem, no i tak jest zapinany, że mam obawy, że będzie go zasikiwał. No ale wyskoczyła 2 tygodnie temu reklama na Ali bardzo fajnego kubraczka typu biker. No taki kubraczek, czapeczka do tego, no to stwierdziłem, że się skuszę. No i ciekawe, się bardzo szybko przyszło, więc co, without much ado, zobaczmy, co jest w paczce. Patrzcie na to. Skórzana kurteczka, zapinana tutaj na zamek z ociepleniem i do kompletu jeszcze czapeczka. Czapeczka a la pilotka. Jest miejsce na uszy. Jest, jak to nazwać, daszek. Jest ściągacz pod szyję, żeby nie spadła, dodatkowo zapinana na zatrzaski. No ale co? Nie ma co pokazywać samego ubranka. Lecę do domu, złapać bestię i go ubierzemy. Zobaczymy, jak to na nim leży.
Tylko 15 minut ubierania. Chyba nie jest zadowolony na razie. No problem w tym, że on chyba nie był w nic ubierany wcześniej i mu bardzo to nie pasuje. No, wygląda, że po prostu musiał się przyzwyczaić, ale chyba będzie dobrze.